Jesteśmy dla siebie życzliwi i otwarcie ze sobą rozmawiamy. Możemy wzajemnie na siebie liczyć.
Każdy z nas może rozwijać swoje kompetencje i umiejętności. Dajemy sobie też prawo do popełniania niezawinionych błędów, ale uczymy się na nich i wyciągamy wnioski. A wsłuchując się w opinie innych, poszerzamy swoje horyzonty.
Na co dzień dzielimy się wiedzą i doświadczeniem. Jesteśmy jedną drużyną i mamy wspólny cel.
Zmiany postrzegamy jako siłę napędową naszej firmy. Uczenie się jest dla nas codziennością. Interesują nas tylko rozwiązania nietuzinkowe, ponieważ one wzbudzają w naszych pracownikach kreatywność.
Współpracujemy nie tylko wewnątrz firmy, ale także w całej międzynarodowej grupie.
Od początku istnienia firmy wprowadzamy na rynek nowe, lepsze rozwiązania. Niektóre z nich wprowadziliśmy jako pierwsi.
Nigdy się nie zatrzymujemy i stale się doskonalimy. Jeśli coś jest dobre, możliwe, że może być jeszcze lepsze.
Nasze produkty i usługi poprawiają jakość życia naszych klientów i zapewniają ciągłość prowadzenia biznesu. Wspierają postęp i przyczyniają się do ochrony środowiska naturalnego i poprawy jakości powietrza. Zachowanie środowiska naturalnego w jak najlepszym stanie dla następnych pokoleń to część naszej strategii. Jestem dumny, że mogę w pracy zmieniać świat na lepsze.
Pracownicy Gaspolu są nagradzani za doskonałe wyniki pracy. Mogą też liczyć na różne benefity pozapłacowe.
Nasze relacje są koleżeńskie. Wspólnie pracujemy i wspólnie się bawimy.
Duża międzynarodowa firma zapewnia stabilność, poczucie bezpieczeństwa i daje szansę na pracę w różnorodnym środowisku. Mamy także możliwość pomagania innym. W naszej firmie działa wolontariat pracowniczy. Ludzie o wielkich sercach.
W naszej firmie każdy jest ważny. Każdy jest jej integralną częścią. Traktujemy się z szacunkiem i słuchamy siebie nawzajem, bo to podstawowe wartości Gaspolu. Podobnie jak praca zespołowa. Wierzymy, że kiedy zbierze się grupa ludzi o otwartych umysłach, to powstaną wspaniałe rzeczy. U nas uwolnisz swój potencjał. Tu poczujesz, że twoja praca ma znaczenie.